Także dzisiaj praktycznie będzie tylko rozmowa, a nie będzie pięknych jakichś tam obrazów z drona, z okolic, z jakichś tam jezior czy z nadmorza. Tylko dzisiaj będzie taka normalna rozmowa o tych sprawach takich, które ludzi interesują, którzy by chcieli wiedzieć więcej coś na temat pobytu tutaj w Kambodży. Pol chce zaprosić wszystkich, którzy są chętni do przyjazdu do Kambodży turystycznie, bo ten pierwszy odcinek będzie dla turystów, którzy chcą zwiedzić Kambodżę. Paul, powiedz.
Dzień dobry, dobry wieczór, bo ciemno już w Kampot. Zapraszam wszystkich do Kambodży, wolny kraj, Królestwo Kambodży. Możecie przyjechać do Kambodży bez wizy, bo można kupować wizę przy granicy, nie? $30, masz 30 dni. Cześć.
<laughs> Także zapraszamy do Kambodży.
No. Całej prowincji do zwiedzenia, czyli
Paul, ja mam teraz do ciebie takie pytanie, bo to jest odnośnie tego pierwszego odcinka dla osób, które przyjeżdżają do Kambodży turystycznie, nie? Powiedz mi, co ma zrobić taki turysta, czy tam grupa turystów, która zdecyduje się na przylot do Kambodży i wyląduje na tym, bo to jest główne lotnisko Phnom Penh, i wyląduje na lotnisku Phnom Penh. Powiedz mi tak krótko, co taki turysta ma robić?
Okej, to w tej chwili jesteśmy w prowincji Kampot. No, nad morzem, nie? Ale mamy jeszcze ładniejsze plaże, Kep obok Kampot albo Sihanoukville, nie? A właśnie, jeśli chcecie zobaczyć historyczne miejsce Kambodży, to jest proponujemy Siem Reap, nie? Czyli tam znajduje się Angkor Wat. No, pa.
Ale poczekaj, poczekaj jeszcze sekundę. A chodzi mi o to jeszcze, bo ja się zapytałem, co ten turysta jak stanie na tym lotnisku, co on dalej ma zrobić?
Okej, to w Phnom Penh mamy też bardzo, mamy też stare miasto, czyli jakieś mamy już około 800 lat w Phnom Penh, nie? Mamy bardzo mnóstwo miejsc do zwiedzania, nie? Czyli w stolicy, nie? Czyli Pałac Królewski, Muzeum Narodowe, co jeszcze?
Mhm.
S21, czyli mamy bardzo dużo do zwiedzenia w Phnom Penh, chociaż 2 dni, nie? A potem można przyjechać do Sihanoukville, albo do Kampotu, albo do Siem Reap, nie?
No.
Stara stolica Kambodży.
No, ale powiedz mi, ale z komunikacją nie ma problemu, czyli zamawia się jakiś albo taksówkę, albo busa, albo no nie wiem, czym tam.
No, nie ma problemu. Możesz. No, popularniejszy to jest mikrobus, nie? W Kambodży, nie? Czyli 12 Siedzenia, nie?
A no, czyli taki busik mały, nie?
I nie busik, nie? A do Kampot, do Sihanoukville możecie wybrać pociąg.
A, jedyny pociąg, który jest, jedyny <laughs> pociąg, który jest.
No, jedyny pociąg, no. Nie,
Dobra, dzięki, Paul. Jak będę miał jakieś pytanie, to zrobimy następną część.
okej, no.
No, spotkałem się z Polem dzisiaj w naszej ulubionej restauracji. Pol pokaże i
No.
powie, czym się je i co je. On ma tutaj takie fajne jedzonko. To ma tak, to są owoce morza.
Owoce morza, świeże.
Czyli powiedz tak, o to co to jest? To są ogórki, ale tutaj mi.
Zanim powiem, co to jest, powiem, jak Khmerowie jedzą.
Aha.
A to jest, wiesz, co to jest? Co to jest?
No to są pałeczki, no.
Pałeczki. Pałeczki a patyki. A i widelec, nie?
No. Tak.
I jeszcze łyżkę. Khmerowie jemy wszystko z łyżką. Wszystko.
No, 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 no.
Ale to, co umiemy od Chińczyka, a widelec od Europejczyka.
A, to czyli tak, że Europejczycy jedzą widelcami, Chińczycy jedzą pałeczkami, a Khmerowie jedzą łyżką.
Tak. Chińczyk, a Khmerowie tak.
Ale a to dlaczego Khmerowie zaczęli jeść pałeczkami?
Bo są takie dania, które wygodne, na przykład makarony, wygodnie jemy z pałeczką albo łyżką, nie?
No, no, no. No, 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 no.
O, a zupę, no, tak, no zupę z łyżką, nie?
No to wiadomo, zupę trzeba jeść łyżką.
Nie. I kiedyś kolega Polak pyta, czy można zjeść zupę z pałeczkami. Ja powiem, że można, ale no pijemy zupę tak jak herbatę, nie? I śmieje się, nie? Dobra, smacznego. A dziś ja mam,
No właśnie teraz powiedz, no, powiedz, co to jest.
no,
Jest tak.
to jest kalmary, nie?
Kalmar.
Kalmar.
Kalmar. Czyli kalmary to są takie ośmiornice, tak?
No. Nie, kalmary inaczej, a ośmiornicy to jest, ale smak identycznie, tylko wygląd jest inaczej. Kalmary to wygląda jak tuba, nie?
No, no. No, no.
A kalmar, ośmiornice wygląda jak łapy, nie? Tak, nie? Ale smaki prawie identycznie, nie?
No, no, no.
A dziś zjadłem to w kep, ale pakowałem, no, bo za dużo mój kuzyn zamawiał, nie? I mam jeszcze na kolację, nie? O, to jest kalmary smażę sosem ostrygowym, nie?
No, no.
No, no, no.
A to znamy jako krewetka.
No krewetkę, wiesz co, ja ci powiem, że tak, ja tych kalmarów nie jadłem, a krewetki ja bardzo lubię, uwielbiam te krewetki, tylko że ja te krewetki, bo tutaj widzę, że one są, nie, i one są całe z tym wszystkim, z wąsami i z tym, bo ja jak,
O, ja. No. Czerwony bardzo. Ty popatrz, popatrz, jaki kolor czerwony. Wiesz dlaczego?
no, no,
Żebyś nie wiedział. Dlatego, że przed wrzucaniem do garnka one są żywe.
no.
Wiesz? I dlatego jest tak żywe i dlatego, że jest bardzo czerwony.
A, to czyli żywe ten. No weź podnieś tak wyżej.
Wiesz? Ale jeżeli zobaczy kolor żółty, to znaczy one już nie żyje, nie?
No, a, widzisz.
Nie żyją, nie? Tak? O, żebyś wiedział, nie?
No.
To sztuka, nie? Tak.
Bo wiesz co, te krewetki, które ja kupuję, to ja daję tam takiej pani i ona mi te krewetki obrabia. To czyli ona wszystko wyrzuca, czyli te i ogon, i to wszystko zostaje, tylko samo to mięsko, wiesz?
Nie, bo to jest gotowanie w wodzie tylko, nie? Parę, no, no.
To, bo to jest na wodzie. A ja smażę, właśnie, a ja smażę.
No, jeśli smażymy, czasami trzeba ubierać fajnie, ale krewetki można w całość też smażyć, nie?
No, no.
I dlatego, że no i jeszcze nie,
No Pol, ja przepraszam, że ci przerywam jedzenie, bo ja tak gadam i wiesz, pokazuję, a ty nie jesz.
no. I nie zapomnę z piwem, nie? Tak, no.
Zdrówejko. Siumoj.
Ciul mój, ciul mój.
Tu jeszcze chciałem pokazać tą knajpkę, co przychodzimy zawsze z Polem tutaj na kawkę albo na piwo. Pokażę tutaj. To jest taki typowo europejski punkt, bo tutaj jedzenie jest też takie typowo europejskie, czyli są pizze, jakieś tam fish and chips, tak jak w tym. No tak jak w Europie, nie? I tu pokażę, jak wygląda ta knajpka. Nazywa się tak: Happy Special Pizza and Cafe. I tutaj pokażę, jakie jest menu. Menu i no, można tutaj zobaczyć ceny. Czyli ryż smażony 2 dolary, pineapple, ryż smażony z ananasem i na przykład co tu jeszcze jest? Pizza kosztuje 4 dolary. Smażone warzywa, krewetki. No także jest taki, no w każdym razie jak ja tutaj przychodzę, to tutaj praktycznie sami Europejczycy biali się. No czasami widzę też Khmerzy przychodzą, ale generalnie jest to taka europejska, że przychodzą i bardzo ładnie, i bardzo fajnie jest też położona, bo naprzeciwko jest rzeka.
Także jest fajnie tutaj ten, bardzo, bardzo miło, nie?